Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że w naszym ubezpieczeniu do kart kredytowych ten zakres ubezpieczenia jest naprawdę bardzo szeroki. Ubezpieczenie działa nie tylko za granicą podczas podróży, ale także podczas podróżowania po Polsce i poczynając od ubezpieczenia kosztów leczenia i assistance, które są niezwykle ważne i chyba najbardziej istotne, jeżeli mówimy o podróżowaniu, bo pomagają nam w potrzebach, w popadnięciu, nie wiem, w kłopoty podczas podróży poprzez, nie wiem, ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej, ubezpieczenie bagażu podróżnego, ubezpieczenie tutaj mamy sprzętu sportowego poprzez, nie wiem, ubezpieczenie opóźnienia odjazdu, odlotu samolotu, a na przykład na ubezpieczeniu rowerowym assistance kończąc.
No tak, ja tak patrzę sobie teraz na te kafelki, nazywam je tak kafelkami, to wyłania mi się taki obraz, słuchajcie, karty, która jest no niemal dla każdego, tak? Czyli wspiera nas po prostu w różnych sytuacjach życiowych i też dodatkowo nawiążę do tego, o czym powiedział wcześniej Robert, poza tym, że mamy limit kredytowy, który możemy sobie wykorzystać na tej karcie kredytowej, no to jeszcze mamy po prostu bardzo bogate ubezpieczenie, czyli to jest takie kombo 2 w jednym, pieniądze i ubezpieczenie.
Oczywiście. Przede wszystkim jeszcze tutaj chciałabym wspomnieć, że bardzo ważne jest to, że wyjeżdżając z tą kartą, my się nie zastanawiamy, czy ten zakres nam odpowiada. On jest po prostu tak szeroki, że my pakujemy tą kartę i z nią jedziemy.
No, super, świetnie.
Ja chciałbym zwrócić też tutaj, uzupełniając to, co Aneta powiedziała, też mamy bardzo dobry, jednym z zakresów jest ubezpieczenie bardzo popularne w biurach podróży, tak? Czyli ta rezygnacja z wyjazdu, tak? Ten zakres ubezpieczenia jest w naszej karcie. Nie trzeba, na przykład wykupując jakąś wycieczkę zagraniczną, rodzinną, nie trzeba wykupywać dodatkowego ubezpieczenia. Jeżeli coś się zdarzy, jeżeli będzie jakaś sytuacja, że no niestety musimy z tego wyjazdu zrezygnować, wtedy można skorzystać z naszego ubezpieczenia.
Mhm.
To jest jeszcze też ważne, że to nie dotyczy tylko, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, ale to nie dotyczy, bo chciałem jeszcze jedną rzecz ważną powiedzieć, że to nie dotyczy tylko wyjazdów zorganizowanych z biur podróży, ale jeżeli na przykład mamy bilety zarezerwowane lotnicze, tak, czy rezerwację hotelu już jakąś dokonaliśmy, to w tym momencie również działa to nasze ubezpieczenie, tak?
Nie, nic nie szkodzi, bardzo proszę.
Także też dostaniemy zwrot poniesionych kosztów w przypadku rezygnacji.